Rączek, całuski i buziaczki. Hipopotam, słoń czy smok, każdy czasem cmoka cmok. Całus mamy pachnie groszkiem, bzem, budyniem i tym proszkiem, który sypie do szarlotki, to dlatego jest tak słodki. Buziak taty troszkę kłuje, więc gdy tatuś mnie całuje w nosek lub po bosych piętach, to ze śmiechu prawie pękam. Całus dziadka jest brodaty i ma kształt cukrowej waty, a w dodatku jak mag z baśni umie każdy mrok rozjaśnić. Babcia zaś całuje tak, jakby piórkiem muskał ptak, delikatnie i mięciutko, ciepło i z uśmiechu nutką. Za to całus mego brata to kataklizm, koniec świata. Gdy ten maluch cmoknie cmok, człowiek ma we włosach sok, pół lizaka i obiadek, błoto, piach i czekoladę. Co innego, gdybym dostał kiedyś choć najby garść buziaków od tej Zosi, która czapkę w groszki nosi. Nie mówmy o tym, bo zrobiło mi się wstyd. Całus Reksia jest jak sztorm, nie uznaje żadnych norm, atakuje niespodzianie, burzy mamie uczesanie, potem tatę i w nos, a mnie w ucho. Co za los. Jednak wszystkie te całusy, taty szorstkie jak kaktusy, brata lekko upaćkane, mamy słodkie i kochane, psa kudłate i szalone, darowane i kradzione, pocałunki babci i Zoś, wszystkie z sobą łączy coś. Co takiego? Mówiąc w skrócie, to po prostu jest uczucie. Misiu, misiu, nie uciekaj, daj mi buzi, no, nie zwlekaj. Przecież każdy miś czy smok, każdy czasem cmoka cmok, cmok, cmok.